Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Heroes of Might and Magic trzy i kampanii Odrodzenie Erathii, Niech żyje Królowa. Moi drodzy, w tej misyjce opis scenariusza brzmi następująco. Zajmij wszystkie miasta wroga i pokonaj jego armię. Twoi bohaterowie będą mogli osiągnąć najwyżej dwunasty poziom doświadczenia, ale ośmiu najlepszych przejść do końcowego scenariusza kampanii. Lądowanie potwierdziło wszystkie plotki, a zarazem nasze najgorsze obawy. Po śmierci mojego ojca chciwi sąsiedzi podzielili między siebie ziemię Erathii. Mamy do wyboru jeden anioł, trzech kapłanów lub zaklęcie modlitwy. Weźmiemy sobie aniołka.
Przemieszczając się w kierunku stolicy, napotkaliśmy grupę wieśniaków mówiących o Fairfeather, mieście leżącym na północy. Pomimo otoczenia, oparło się ono podobno inwazji sił nigańskich. Pogłoski te nie są sprawdzone, ale wieśniacy twierdzą, iż anioły roztoczyły opiekę nad miastem. Te anioły były już wcześniej widywane w Rafii. Podczas najazdu Krigan niektóre raporty mówiły o skrzydlatych stworzeniach masakrujących samodzielnie duże oddziały sił wroga. No cóż, albo anioły powróciły, albo nigdy nas nie opuściły. Nie wiemy, jak długo Fairfeather będzie w stanie opierać się wrogom, ale jeżeli miasto upadnie, stracimy potencjalnego sprzymierzeńca.
Musimy dotrzeć do Fairfeather przed siłami Nigonu i Oflu. Jeśli zaproponujemy im nasze wsparcie, powinni zdołać przekonać anioły, aby pomogły nam w walce o Erafię. Musimy zabezpieczyć okoliczne tereny, zanim ruszymy na Steadwick. Jasne. Okej, mamy naszą Waleskę, mamy naszego Christiana. No i dobra. Mm, Waleska, jesteś tutaj, tak? Weźmy trochę doświadczenia na początek, się zawsze troszeczkę jego przyda. Myk. I już mamy poziom mądrość. Dobra, weźmy tą mądrość, bo faktycznie będzie krucho dalej z naszymi, słuchajcie, zaklęciami. Bez magii będzie ciężko. Ciebie na razie expić nie będę, będziesz zbierać złoto po prostu. Masz dwunastu pikinierów tylko, jasne. Okej, tutaj raczej nic nie zwojujesz, ziomku. W sumie to... A, tutaj już jest to miasto, dobra. Chętnie ich przygarnę do siebie. Możemy wykupić jeszcze jednego, ale to będzie błąd. Rozbudujmy najpierw nieco nasze miasto, chociaż nie, dobra, zgarnijmy tego anioła. Co my tutaj mamy? To jest dobra postać. Będziesz, ziomeczku, zbierać rzeczy tego typu. Tak jak i ty. Tylko tobie jakąś armię jeszcze damy.
Dobra, kolejny anioł się do nas chciał przyłączyć. Tutaj mamy walkę już. Eee, tarcza. Uuu, magia ziemi już na takim poziomie. Druzgocące straty, no ale mamy anioła. Kolejnego do zestawu. Kurde, nie przeczytałem dialogu. Niedobrze, niedobrze. Dobra, trochę złota się nam przyda. Co my tu jeszcze możemy? Tartak możemy zgarnąć. Z tego co pamiętam, gdzieś tutaj było wyjście do podziemi. Rozwijmy nieco nasz zamek. Targowisko, oczywiście. A, tu są po bokach przejście do podziemi. Dobra, ja bym tych archaniołów na razie zostawił w spokoju w takim razie. Idziesz w hibernację, ziomek. I ty też idziesz w hibernację. Walesku, musisz się zająć jeszcze tymi archaniołami. Przyłączyły się, wybornie. Dobra, dwa gryfy stracone niestety. No to zaawansowana mądrość. Kolejny anioł ląduje w naszym, słuchajcie, garnizonie. E, dobra. Gildia magów poziom pierwszy. Przyda się nam jak najbardziej. No, no, no. Myk. Coś ciekawego niestety nic. I kuźnia jest jeszcze nam potrzebna. Kupimy Walesce kuźnię i lecimy na dół w stronę tych harpi. To jest fajny mieczyk. Artefakty oczywiście nie przeszły do tej misji, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. One niestety nie przechodzą dalej z nami. Dobra, grupa harpi. Lecimy z nimi tam. Siedem aniołów. Bez problemu. Więcej expa dla nas. Jeszcze więcej expa. Dobra, tych jest już trochę więcej. E, poszło elegancko, zaawansowany atak w takim razie. Już myślałem, że będziemy się musieli z nimi naparzyć. Mamy ratusz, moi drodzy. To już są fajne przychody, dwa tysiące sztuk złota. A oni nam nasze darmensy zbierają. Tak być nie może, złe oczy. Ustawmy się tak. Nie mamy speed upa? Nie mamy niestety. To lipcie troszkę. O, jak fajnie. Dobra. Całkiem zgrabnie to poszło. Mistrz ataku, odkrywanie. No, mówiłem wam już, co myślę o odkrywaniu. Jest fajne generalnie, ale nie dla tej mapy. Fort budujemy. O, nasze darmensy znikają.
Musimy teraz pozbierać trochę złotka. Nie jesteś nas... Dobra, tego jednego anioła może, może wykupmy w razie W. Ciebie w sumie mógłbym wycofać do zamku. Siedź sobie tutaj z tym aniołem. A ty, ziomeczku, kopalnia kryształów nie przejęta. Co jest grane? Ty, ziomeczku, będziesz zbierać anioły z zewnątrz. Cytadele nas już nie stać. Wracają po armię. Dobra. I na razie sobie tutaj poczekasz. A my zejdziemy do podziemi. Nie pamiętam, w którą stronę się szło, żeby do, dorwać ich. Dobra, jest zamczycho. Dobra, zamek nas nie stać, jasne, ale więcej hajsu teraz będziemy dostawać. Ten łuk mi zabierze. Aaaa, to bolało. Dobra, bym się wrócił i spróbował go dorwać. Zamczycho. Tarczy zabierze. No nie, no nie, no nie. I oczywiście co? Spierdziela. Nie no, trzeba go jak najszybciej dojechać. dziesięć koła na Kapitol. Dobra, zbieramy na Kapitol w takim razie. Mamy Kapitol. I prawie udało się nam zabrać zresztą tunikę. Odbijają zameczek niestety, ale ten gość trochę odcięty będzie. Eee, mam taką nadzieję cichą. Dobra, Waleska. Co to za pancerz? Co on nam da? Zwiększa moc bohatera o trzy punkty. No dobra, to już coś. Tutaj jest odwiedzę. Odwiedźmy to miejsce i co dalej? Co dalej? Strażnice budujemy po kolei, lecimy z wszystkim. Nowy tydzień. Kolejne anioły. Musimy tą armię rozbić na dwa, bo inaczej nie damy rady tego ogarnąć. Może by coś zhandlować? Czekaj, zaraz. One kosztują po prostu trzy tysiące sztuk złota. Dobra. O, sześć aniołków. Lecisz, ziomek, tam, zrobić z nimi porządek. Ty też jesteś dokokszony. No, zaawansowane artyleria, łucznictwo, dowodzenie. Dobra, myślę, że sześcioma aniołami możemy sobie poszastać. Ten ziomek będzie bólem tyłka, tyłka strasznym, no ale co możemy zrobić? Nic nie możemy zrobić w tym wypadku. Zbierz manę, wywal ich. On jest aż tu. Pozbierał artefaktów, tych, które są nieco więcej warte i spierniczył. Dobra, płatnerstwo. Myślę, że bardzo przydatna rzecz. Mhm.
Idź ku górze, mordko. Ty idziesz tu. Wieża łucznicza. W sumie to nie sprawdziłem, co oni tam mają w tych podziemiach. Statuetka poznania i tysiąc sztuk złota, bo już masz full expa. Lecisz do góry, tylko morale po drodze. A tutaj w sumie nie, chatki nie odwiedzamy, zbyt duże ryzyko. Eee, nie mają wcale aż tak dużo tej armii. To by mogłoby ich tu pokarać. Niewiele jest tego. Dajmy sobie tarczę w takim razie na aniołki i lecimy do ataku. Ile tych harpi jeszcze zostało? sześć. Tych dwadzieścia osiem. To trzeba te demolować. Ja raczej to zrobimy. Uff. Miał gość już artefaktów. Miał, miał. Dobra, wycofujemy go z powrotem w takim razie do zamczycha naszego, bo to była bardzo, bardzo intensywna walka. Zobaczmy, co jest w tym domku. Podstawowa odporność. No to tak średnio bym powiedział, że mnie to interesuje. Dobra, straciliśmy jedynie pikinierów, także nie jest źle. Grupa przeciwników Minotaury. Chętnie tutaj podejdę. Leć. Jeden i drugi. Kurde, no nie ewakuujemy go już stamtąd, ale lipa. Duże wojo. Ale cień szansy na wybronienie tego jest. Trzeba się będzie pozbyć ich przede wszystkim. Dobra, ile mamy jeszcze? dziewięćdziesiąt jeden. Mamy uleczenie, nie mamy uleczenia i nie mamy już many. No dobra, no. Git, wybronione. Mistrz artylerii. O, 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 poszedł po złoto. To się nachapać. A my go tutaj teraz strach. A, przyspieszenie by się przydało. Uciekł. Ale dziad. Wysprzątał skurczybyk wszystko. Taka gra właśnie z nimi. Oszustami jednymi. No nie, już teraz mi przejmuje wszystko znowu od nowa. Zobacz, tam nic nie ma na pewno. Dobra, meduzę powinniśmy raczej rozwalić. Skrzydła anioła. Hmm. Bardzo fajny artefakt. Swoją drogą się nam trafił. Arena walk. dwadzieścia drewna aż wymaga. Dobra, to myślę, co ja bym to ulepszył na początek. Przejmuję wszystko, patałach jeden, no. Dobra, tu nic nie ma, zbieraj to.
Waleska. O cholera. Dobra, siedmiu kuszników niby tylko. Aha, czyli te skrzydełka mi nie dają możliwości przejścia. Nie powinny mi dawać? Latać, no właśnie, dobra, nie mamy po prostu ruchu, dlatego tak to wygląda. Pozbądźmy się tych brudnych, demonicznych jednostek. Pięć aniołów. Jeszcze z dwa byśmy zrekrutowali. Tu możemy coś... Bastion gryfów, dobra, niech będzie. Emblemat wiedzy, co to daje? Sokoli wzrok. Tak, niezbędna nam umiejętność. Dobra. Yy, dobra, niech będzie, że ty tutaj podejdziesz. Ty, ziomeczku, lecisz tutaj. Wracasz do bazy. Tak to zrobimy. I ty, Waleska, lecisz w tę stronę. Dobra. Klasztor niech będzie ulepszony. On drewna chyba nie wymaga, dlatego po prostu możemy sobie tam swobodnie to ogarnąć. Dobra, tak, tak. Ty masz jakąś armię w ogóle? Nie, ty masz gryfa jednego. Tu się nikt nie kręci? Aż dziwne. Hmm. Zapewne to jest drugi zamek. Dobra, prosto na nich. Nie mam speed-upu. Nie mam mistrzowskiej magii ziemi niestety. Dobra, podlecimy w ten sposób. Elegancko. Cztery ifryty są, z tego co widzę. Zajmijmy się nimi na, na początku. No, ale do mantikory też poszły spoko. Nawet jeśli stracimy anioła. O, skurczybyk. Patrzcie go, no. Ile jest tych oczu? Siedem. Nie daliśmy rady. No, ma trochę obrony już. Dobra, czekasz. Latujesz. Dobijasz.
Dobra, trzeba resnąć sobie aniołka. Skurczybyk, no. <gasps> To na anioły nie działa? Ale lipa. Dobra, sporo fajnych artefakcików dostaliśmy. Większa siłę ataku o dwa, a to zwiększa siłę o trzy, to zwiększa siłę ataku i zdolność obrony o dwa. Hmm. Zostanie tak jak jest. Dobra, tu nikogo nie ma, ale jest kopalnia złota, która by się nam przydała. Dobra. Namiętko. Ojejku. Dobra. O ile się nie będziemy ganiać w kółko, to powinniśmy w miarę szybko się z nimi rozprawić. To jest kolejny zamek. O. Za szybko to tam nie dojdziesz, ale przynajmniej nie wyjdą nam na powierzchnię, nie zrobią nam szkód dużych. No tak, podziemia. Coś nie, coś tam nawet ma. No gitara. Znajdowanie drogi? Jak najbardziej. Lecimy po kolejnego ziomeczka, który tutaj jest. No on też ma całkiem sporą armię. I spierdzielkę uskutecznił. Dobra. Gościu. No tutaj w zameczku trochę więcej już jest. No fajnie. Dobra. E, mogłem to manticore wskrzesić w sumie. Przekażemy mu armię, żeby w sumie on zdobył expa za ostatni atak.
O, elegancko. A, dużo tego expa to nie będzie. Schrzaniłem akcję, bo w sumie jak wiedziałem, że to jest... Znaczy nie wiedziałem, jakiej, jakich ilościach oni są, no ale... Dobra, e, zapiszemy to sobie oczywiście jako odrodzenie Erathii dwa. Nie wiedziałem, w jakich ilościach oni są po prostu i tak wyszło, nie? Wyszło jak wyszło, byczku. Dobra, trzydzieści sześć minutek. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Trochę więcej treściwego gadania, mniej zbędnego pierdzielenia. Drugi, trzecim odcinku będzie gryf, będą gryfie klify. Będziemy mieć do wyboru łuk, tarczę lwiej odwagi i bezdomną sakwę złota. Ale to już w kolejnym odcinku. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.